A dzień dobry, witam ponowny raz. Nie wiem, który kanał witam, bo jesteśmy tak blisko Challengera i tak dobrze nam szło w poprzednim odcinku dla was, dla mnie dosłownie sekundę temu, że nie wiem, kogo witam. Jest to GeoGuessr, jak zwykle, gra, w tu, która upuszcza nas w losowym miejscu na świecie. Bo K to jest Norwegia. I taka śmieszna, płaska Norwegia. Zawsze klikam w Odense na środku. Yy, dobra. Zachodnie wybrzeże. Nie wiem, skąd chłop rozpoznał. Może jakaś, jakaś tam, jakiś clue w terenie. osiemset pięćdziesiąt siedem rankingu ma, więc no, statystycznie powinniśmy wygrać, ale ciągle nie powinienem go lekceważyć jako oponenta. Oj, to wiem, że już będzie bolało. Dobra, trzeba było przeklikać troszeczkę. Gdzie typuję na razie? Nordyckie państwa raczej. Ale jak tak, to taką po- południową Szwecję, myślę. To jest napisane. Okej, to jest bardziej Dania albo znowu Dania po prostu. Aarhus. Okej, no drugi raz, jeżeli chłopiec z Danii, to na jego korzyść idzie w tej chwili, ale to już Dania nie jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Hairscape. Oho, Stany. Road Ends. Tam nie dojedziemy. Co tam jest? Nie doczytam. N M. No, N M zwykle mi sugeruje New Mexico, ale to New Mexico nie jest, chyba że bardzo pijane. You love your baby. No, jeszcze dziecka nie mam, ale będę je kochał. Jak takowe będę miał. Farmers Insurance six one eight. Nie mam pojęcia, gdzie to może być. Ale jak rolnicy? Mega Hedge. Saint Louis, Missouri. Co za agent? G G dla tego pana, że znalazł. Może na autobusie było napisane. E, zakręt w prawo. Czyli nawet jego zakaz. Zniknęła mi tamto, ale francusko bardzo leci. E, Rue Denis Papin Salei. Nie mam pojęcia, gdzie mogą być Salei. Ale zero cztery i jeden, jeden, dwa, trzy, cztery. Tutaj będzie Salei. Salei. Kliknijmy w Avignon. Pozdrawiam antypapieży. I myślę, że gdzieś tutaj. Okej, byliśmy pod Perpignan, a chłop był spod Perpignan. Cztery punkty mu zabrałem. Gratuluję sobie. Czas wy... Leczenie na trackerze. Ja płaczę. Okej, to jest... Dlaczego tam jest kaba narysowana? Okej, no nie, nie, nie jest to Arabia Saudyjska. Kaba to jest ten magiczny sześcian, do którego się y, modlą muzułmanie. Zawsze w jego kierunku. Y, no to jest raczej Lahore albo Karachi, ale zawsze się klika w Lahore na Pakistan po prostu. Okej, nie ma siary. On mógł od razu klikać byle gdzie w tamtym rejonie, powinien był. Dał mi za dużo czasu o wiele. Okej, no to trzeba teraz po prostu bardzo dobrze grać i nie robić głupich błędów. Stop, taki nawet wychodzące te literki z tego znaku stop. Dlaczego ty mnie tam zawiozłeś? To jest Europa, nasze szczęście, bo Europę znam chyba najlepiej. C Q.
Ceku to włosko mi bardzo leci. Kolejny śmietnik. Sewende było napisane. A nie, to Plastico, de Galicia. O! On wiedział, że Galicja, skubaniec. dwudziesty siódmy level master. pięćdziesiąt pięć procent wygranych. Chłop gra dobrze. Może być czyimś smurfem. Zdecydowanie Sri Lanka. Patrzmy na teren. Eee, no troszeczkę górek jest. Zawsze klikam pomiędzy Colombo i Kandy i tak, nie wiem po co, nie wiem po co patrzyłem naokoło. Kurna, czytać takie amogusy to wyzwanie. Okej, był jeszcze bliżej. Nie wiem, chłop zawsze jest mniej więcej w dobrym rejonie. Ale patrzcie, no niezależnie czy chłop gra legit, czy po prostu jest bogiem w tą grę, bo wiecie, może być smurfem czyimś, tego nie wykluczamy. Kompletnie nie, nie ma strategii, strategii duelsowej. To są kaktusy, nie, to nie są saguarówki. Ewentualnie to mogą być organokaktusy, które występują na północnej pustyni. Coca-Cola była. Pokaż mi to. Wiecie co? Ja próbuję tą metę. Tutaj, w Sonorze to powinno być. Nie, po prostu nie. Okej. Więc chyba G G dla mnie. No, G G. Myślałem, że kaktusy rozpoznałem, jednak nie. Zdarza się. Wracając, to, to powinno być istotne od tego, jak ja gram, tak? Ja powinienem grać jak najlepiej mogę, czasami tak się przegra, bo oponent gra jeszcze lepiej. E, zobaczymy. Naszym celem dzisiaj jest po prostu nie robić głupich błędów. Aldi, mimo zasobowani. Okej, no to są Czechy, takie bardziej górzyste, więc klikam północno, przy granicy polskiej. E, mógłbym w sumie tutaj pod Ostrawą, ale e, tutaj jest dużo tego. Ugh. Mogłem pod Ostrawą i on był bliżej. No, osiemdziesiąt osiem tylko. Żart do zrobienia o Sudetach i osiemdziesiąt osiem. Wracając. Sudetenland oczywiście. Irlandia, taka prowincjalna. Nie myśl mi o tym za dużo. Plecki sobie mogą strzy-, strzyknąć, a nie strzyc. Bo strzyc to jest jak strzykawką. I zobaczymy, co on wymyśli. Okej, byłem bliżej tutaj, nie tak, nie tak blisko bliżej, że się wyrażę. sto punktów, no sto trzydzieści pięć. Więc dalej po prostu strzelamy w siebie pistoletami z wody. Yy, rosyjsko to wygląda, ewentualnie ukraińsko. Rosja. Yy, kapusty szukamy po skrajach drogi, żebyśmy mogli wiedzieć, jaki to jest rejon Rosji. Bo na razie to może być wszędzie. No i na takiej Rosji można stracić cztery tysiące zdrowia spokojnie, jeżeli się nie zna rejonu, więc puszowanie z jego strony byłoby debilnym ruchem. O!
No jedź! Siuksum? To brzmi, jakby było tutaj. Grecja? Byku. Suksum. Suksum bardzo mi zabrzmiało tak turkijsko, dlatego te rejony. Znam tą drogę i ja chyba pięć tysięcy tutaj. Znam tą łysą, czarną głowę, Morondawa, Madagaskar i jesteśmy albo przy tym, albo przy tym zakręcie. Jaki jest ten... Chyba tutaj. Jesteśmy albo tutaj, albo tutaj. To jest te, ten odcinek drogi. Yy, tego się trzeba nauczyć. Ok, byliśmy jeszcze dalej, więc konta nie, kontu nie zobaczyłem. Ale on również znał. On również znał. Dobra, leczonko postkomunistycznie bardzo. Ja mam mniej do wyleczenia, więc mogę puszować. Daję mniej więcej tutaj i jestem z tego zadowolony. E, Turcja! Oho! Nie wie, w sensie to ma sens, że Turcja buduje podobnie jak Bałkany. E, wygeneruje ciągle to sto, ale nie spodziewałem się. E, tutaj spokojnie do, do Turcji sto. No, dał w Bułgarię, też ma to sens. Ok, zaczynamy z przewagą tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Nieźle. Autobus od razu. Tutaj bardzo mi to leci jak Indo jakieś. O nie, to po prostu Bangladesz będzie. Klikamy w stolicę. Jak, jak, jak jest Bangladesz, to zwykle to wygląda tak, że obie osoby klikają w Dakę, zamieniamy się, nie wiem, dwudziestoma punktami, po prostu to jest prze-, przestawienie na wyższy, wyższy mnożnik. No tutaj on dostanie, myślę, że czterdzieści. sto siedemdziesiąt trzy, wow, okej. Skala kompletnie wywalona. Kolejny ślepy zaułek. Tutaj macie taki Grove Street. Zawsze ludzie jak widzą takie rondko, to mówią Grove Street. No tutaj jest taki e, dekor. Francuski numer telefonu zero siedem. To, to nie jest, to jest telefon, to po prostu komórkowy. A jak od, od zero jeden do zero pięć da rady na mapie mniej więcej pokazać rejon. Co jest fajne. Tutaj mi powiedz. Telosie. Nie wiem, Telosie brzmi jak miejscowość, a reszta Four Seasons, École, a Le Mans. A, Le Mans! Le Mans znamy. I co to drugie było? Pelosie chyba? Nie znajdę. Nice! Pod Le Mans byliśmy. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt. G G. No, tu, tutaj mi tylko to i wyłącznie pomogło. Tak to bym kliknął w środek Francji, ciągle bym był bliżej. Eee, e, Swazi. Poka blachy. Poka blachy. Swazi jak nic. Po prostu ma to taki swój klimat. Takie płynące górki, a nie takie mocne, potężne góry jak w Lesutu. No i ruch lewostronny.
Wykrakałem. Wykrakałem. E, dobra, Yongsan, Willy, Singapur jak nic, tak, ale... A jednak B L K, Night Parking? Nie no, to Singapur. Hougang Avenue. Hougang brzmi jak jakaś piosenka od polskiej raperki, którą wytworzyła wytwórnia. O nie, pomysły im daje. A tutaj jest Hougang. Przy lotnisku, okej. Krzaki. Mm, Irlandia znowu. I też taka bardziej prowincjalna. No, żółte linie przerywane na skraju drogi. E, tylko chyba w Irlandii takie się widuje. Poza tym białe domki, jakbyście linii nie mieli. W Anglii bardziej czerwone, w Irlandii bardziej białe. Bardzo ładnie. Dużo zabiorę. I G G, dobra. No nie odbiliśmy do tysiąc sześćdziesięciu czterech. Magician sto dwadzieścia trzy. Podobnie punkty, podobnie punkty. To jest Rosja. I taka wschodnia Rosja, wygląda po, po terenie sądząc. To jest kierownica po poprawnej stronie, tu jest kierownica po poprawnej stronie. Okej, czyli to może być Sankt Petersburg jakiś, czy coś takiego. Takie rejony. Baza, Czuwa, Dwór. Czubaszgosnaba. Nie, nie, tutaj nie było nic takiego napisane istotnego. Chyba że jestem e, nieukiem rosyjskim. Nie wiem dlaczego, ale bardzo mi świta to archangielskiem, ale tak daleko nie, nie kliknąłbym nigdy chyba, żebym miał napisane. E, tramwaje, o! Czy to jest znak drogowy? Czebokwas. Czebo, Czeboksary. Mm. To pewnie jest napisane, jakbym bliżej podjechał. Ulica Jarosławska. Jarosław jest tutaj. Jarosławska. To jest Jarosławl. Gdzieś naokoło na pewno. Uramy. O, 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 o. Z takim E to jest... Y... To jest jedna z republik. I to jest albo Kazań, albo Ufa. Kliknę gdzieś tutaj. Bo to jest jeden z dwujęzycznych rejonów Rosji. Nie, nie wiem, czy to jest Komi, czy to jest Republika Mariel, czy co to jest. Okej. Pod Kazanem to było. Czeboksary. Okej, było napisane jednak Czeboksary, tylko nie wiedziałem, że to jest użyteczna informacja, ale mniej więcej wiem, gdzie one leżą. Wielka Brytania jak nic. Orange, Polacy. Cyfrowy Polsat, tak. Notorycznie można poznać, że Polacy mieszkają w Anglii, ponieważ Wyprowadzając się do Anglii, chcą ciągle mieć polską telewizję. I kiedyś albo to był jakiś wielki plan marketingowy, mówiło się im, no że no nie, musicie wziąć tą swoją satelitę ze sobą, bo inaczej nie będzie działało. Więc wszyscy wieźli te ogromne satelity autami do Anglii. No i na przykład byli tacy ludzie jak mój ojciec, którzy po prostu konfigurowali satelity. Nie jest to w sumie takie trudne. Żeby działały, tak? Jakakolwiek satelita da radę. Peterborough? W Peterborough jest sporo Polaków. Znalazł, znalazł. To dobrze, że pod koniec znalazłem również. Musiał szybciej wyjechać. Inaczej by było br, bez Peter. Nie rozpite. Yy, kropka A T, Wiedeń, Bandegase. On też wie, że to Wiedeń, więc znajdźmy rejon. Na praktycznie każdym znaku z ulicą jest osiem. To gdzieś tu. Okej, on znalazł idealnie. Nice. sześć. No w Wiedeniu po prostu, w Wiedniu chyba. Klikaj w środek. Jak, jak, jak widzisz numerek, to możesz bliżej. A tak to naprawdę to jest kilka punktów. E, Okej. Bardzo Bruksela, bo, bo dwujęzyczne są. I chyba będzie Bruksela klikana. Nie, nie wiem gdzie inaczej. Gdzie indziej w Belgii są takie wszędzie dwujęzyczne znaki. W sensie w Brukseli wiem, że mają takie coś w górnym lewym rogu. Salon de thé. No. Salon herbaty. Kapkę bliżej znowu. No ale łatwe rundy się trafiają, tak? On wyregeneruje, myślę, że większość zdrowia. Szczególnie, że to jest Holandia jak nic. E, nie, to jest... E, właśnie miałem mówić, że to Niderlandy albo Kopenhaga. N L. Nie, bo również tak... E, a mogłem, mogłem kliknąć przecież, przecież od razu, głupi jestem. Również tak wygląda w niektórych miejscach Kopenhaga. Tylko nie jest aż tak dużo rowerów. No lecimy od fulla obaj. Tajskie pachołki, ale również są takie w, na Sri Lance. I to bardziej jest Sri Lanka. Chociaż Indo też by mnie nie zaskoczyło. Ta, Jalan, Magelang. Magelang to nazwa miejscowości, a gdzie ona jest? Nie chce mi się szukać. Aroma Bold. Ta, rupia. Potwierdzone. Gdzie jest Magellan? Gdzie wylądował w Indonezji? Tu jest Malang. Niestety muszę się nauczyć Indonezji, bo to mi nic nie mówi. Nie znam nic. Okej. Środek Javy. Magellan tutaj wylądował. Tysiąc mniej. To tu jest napisane.
Portugalia, tak mi mocno tym śmierdzi, ale jest górzyście. I nie chcę się wysypać na swoich umiejętnościach językowych, bo no, no włoski to nie jest, ale hiszpański być może. Oho. I żadnego samochodu mi nie dacie do tego. W sensie górzyście jest, tak, więc... Sede. The seat. Do. Okej, jest do. Nie byłoby tak po hiszpańsku. Dobra, super północno w tej Portugalii. Mm, Stany umysłu bądź Kanada. Benbrook. Ale dużo masz klamek na, tych, na tym aucie. Benbrook Boulevard. Jest flaga Stanów, super. Trinity, Trinity, Trinity. Trójca miast. Gdzie jest, są trzy miasta obok siebie w Stanach? Tak wyglądające. E, Saint Louis jakiś? University Drive, Jacksboro Way. Okej, Trinity Metropolitan. Że co, że San Antonio, że Houston? Jak po hiszpańsku jest. Może jakieś El Paso to być, że coś jest na granicy? T C U. Texas Community University? E, pojęcia nie mam. Tu już jest kampus. Wiem, że daje oponentowi więcej możliwości. Tam jacyś gangsterzy byli osiedlowi. Jimmy John's. Szukanie w Stanach clue jakiegoś nie jest mądre. The University Store. Dobra. Nie napiszą nam, gdzie jest T C U. No, jak ta runda dłużej potrwa, to ja nie ponarzekam, tylko że on się będzie zbliżał do... O! Towing Enforce. No pięknie. Towing Cars University. O! Neely School of Business. Neely to jest nazwisko typa. Alte, nie mam pojęcia, San Antonio klikam. Ok, po prostu, ok, Tri-City już ma Trinity. Fort Worth, Dallas. tysiąc sześćset. On po prostu się znudził, kliknął byle gdzie, nawet nie znalazł. Serenta, czyli wynajmuje się. Numer telefonu, format ciekawy. Czwarta gena kamery. Precaution. Jakbyśmy skoczyli na trzecią genę na chwilę, to bym po autach mógł stwierdzić, czy to jest Argentyna, czy nie. Wiemy, że nie Kolumbia, no bo żółtych blach nimo. E, Cinta Negra. Serenta, czyli wynajmujemy. S W C G, Sherwin Williams, A C G to może rejon? Może inicjały? Hmm.
Meksykana. To tam było C B? C, C G tam było. O! Mor. Jaki rejon to będzie Mor? Monterrey? E Zapata. Zapata to jest but. Ja nawet nie wiem, gdzie jest ten Monterrey. Morelia. Brzmi dobrze. Monterrey jest chyba bliżej tego. A nie, to jest miasto Monterrey. No, więcej nie wycisnę. Było napisane, że projekt meksykański, więc. Poza tym są meksykańskie słupy chyba. Morelos, okej. Nie wiedziałem, że tutaj taka prowincja malutka jest pod miastem Meksyk. No ale ciągle on oberwał. Wyrównujemy powoli Europa. I to taka ciekawa Europa. Eee, Finlandia. Lentola. Brzmi jak nazwa miasta. Tu jest Kokola. No jesteśmy prawdopodobnie w takiej miejscowości, tylko ją znaleźć. Heinola. Nasto, La, Tka. Tutaj jest też jakaś Ola. Może to jest coś pod... Nie czytam tego nawet. Jesteśmy w Lentoli, ale nie wiem. Może znajdziemy drogowskaz. To by było dla nas najlepsze. To tu jest napisane. Zajebiście. O, i to już... Nekala. Tutaj wyjeżdżamy z miasta, więc no. A ten facet długo spędza na rundach i nic nie znajduje, co jest dla nas idealne. Pokaż. Nic. Nie wiem, czy to jest obwodnica tego miasta. O, tutaj już wiemy, że jest na jakimś jeziorze. Tylko słońce tak napierdziela, że tego nie rozczytam. Ale był niebieski. Chcę zobaczyć drogowskaz na jakieś Turku, Helsinki. O, tak, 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 tak. Nazwa ulicy ciągle. O, dobra. Turtuola, Kes- Keskuola znaczy do środka. trzy i dziewięć. sześć. Gdzie jest trójka? Te e-drogi głupie. Po co nam Unia Europejska, jak tego nie możemy rozczytać? Herbanta. To jest pięć, to jest sześć, to jest dwa, to trzy musi być tu. Lempele tutaj jest. A dziewiątka? To jest dziewiętnastka. Tu jest dziewięć. Dobra, dziewięć leci tutaj. To jest pięć. I nagle znika. dwadzieścia. Ale mnie to wkurza. Tutaj klikam yellow. Tampere po prostu. Dlatego nienawidzę Unii Europejskiej, moi drodzy. Bo biorą większą istotność i nie mogłem sobie przekalkulować ładnie po ludzku. Holandia. Chociaż? Holandia. No ale przyznajcie, że to jest głupie. Jakby było ok, nie wiem, na przemian, tak? Jak zoomujesz bardzo, to ci pokażę na przemian. dziewięć i tam E, co to było? E dwanaście, a nie.
E, japońskie auto. Dobra, telefon kierunkowy w Japonii i go walimy na klatę. Dziwna Japonia, jeżeli chodzi o kolor ziemi. Zobaczyć jakieś biznesy, jakieś firmy. Bridge East. O! To też. Nagano Nakano, to Makachi. Central i Liyama, to nie wiem. dziewięćdziesiąt siedem jest w heksagonie, to znaczy, że to jest taka inna. Co ja plecę? Dostaję takie proste rundy. sto siedemnaście wyżej będzie? To jest dwanaście. Może powinienem skan Nagano Nakano. Nagano jest. Powiedzmy, że tutaj. Tokamachi. Mam to gdzieś. Jest dobry rejon. A okaże się, że jesteśmy tutaj i przegram. No Nagano... Krzaczki się zgadzają, tak? Kanji. A, jest Nagano Nakano. Dobrze, jesteśmy blisko. I Yama. Okej, dopiero znalazłem tutaj to Liyama. Yama to taki monitor. A on znalazł bliżej, więc kratki mu. Ech, Ameryka Południowa. Nie, Albania jakaś śmieszna. Tito Wieleszka. Nie wiem, kim był Tito Wieleszek. To wygląda jak Yugo, to auto ogólnie. Blachy mi nic nie powiedziały, pomimo że było widoczne. No bo wiecie, jak są widoczne, to zwykle jest gówniany kąt. You can't miss me. Kromka M K jak Makedonia. No to muszą być Skopje jak Makedonia. Dokładnie. No jestem troszeczkę do tyłu, wam powiem. Chłop po prostu, no takie rundy się trafiają, że długo gramy. Może za długo z nim gram. Indo znowu. Klikam w Dżakartę i się modlę. Bo al-, no jest szansa, że dalej pójdziemy, no ale pewnie jedno z nas tutaj się wywali kompletnie. Tanjung Pandan Belitung. Wiecie, stamtąd jest moja ciocia. Okej, Belitung to jest, Belitung to jest wyspa. To dobrze wiedzieć, bo jakbym wiedział, że to ta wyspa, no to bym już wygrał. Będę wiedział na przyszłość. Znowu mocno europejsko. Jak znowu Makedonia, to się będę śmiał. A bardzo możliwe. R S. Republika Serbska. I nie ma e, anteny na aucie, więc od Belgradu w dół. Sporawe miasto, ale również to może być niż. Trzydziestka, ale to jest ograniczenie prędkości, czy to jest droga krajowa? Zdecydowanie ograniczenie prędkości. Serbskie są, nie są niebieskie. Co, Belgrad czy pomiędzy? Klikam w Krajewac. Też kliknął w Krajewac! A to Kraljewo było. Dobra, dziewięćdziesiąt sześć nie ma siary. Sześciokrotne obrażenia już. To za głupota, że my tak daleko dotrwaliśmy z tym typem. Europejsko znowu. Śmieszne pachołki. Wróć. Okej, bardzo wielki znak. Gdzie jesteśmy w tej Szwajcarii? The Fond. dwadzieścia, dwudziestka.
dwadzieścia jeden. La Vue des Alpes. Tête de Rang. dziesięć, sześć, dwanaście, dwadzieścia dwa. trzydzieści to już za daleko. Klikam w Martigny. Mój stary G G. Le Chaux de Fonds. Dobra. A nie, ciąg-, ciągle jestem in the game, bo Szwajcaria jest na tyle malutka. Kambodża jakaś, Tajlandia. Taka czerwona ziemia. Też takie te. Bardzo rumuńsko wyglądające. Jakim cudem? Czekajcie teraz, czy to jest India? Nie ma szans, żeby to Indie były. To jest jakaś głupia część Sri Lanki, o której mi nie wiadomo. No bo język się zgadza, tak, ale... Kliknąłem już. Ta, no, tory takie to Sri Lanka raczej. Po prostu, żeby trafić. No ja zawsze klikam tu. Jest szansa, że wydupcam się tutaj, jeżeli to jest gdzieś poza tym i on to znalazł. Okej, okej, nie ma siary. Trzymam się. O nie. Ledwo. dziewięćdziesiąt dziewięć. Muszę to zrobić w tej rundzie. No was proszę. Nigeria. Stara Nigeria. Eee, Ibadan. Nie ma szyn, nie ma policyjnych tych. Więc to jest gdzieś tutaj, no. To jest ryzyko czyste. Może nie rozpozna państwa, nie wiem. O, napisane, że Lagos. Dobra, no. Dziękuję. Dziękuję losie. G G. Byliśmy w Lagos, zobaczyłem po fakcie, ale on kliknął w Abuja. I, I nic nie zyskaliśmy. Straciliśmy dwa punkty, ale co z tego. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, papa.